Cześć, tu Babka z Majcy. Zadań, których nie lubicie, to zadania, które zaczynają się na wykaż lub udowodnij. Dlatego specjalnie dla Was cała playlista z najbardziej nieulubionymi zadaniami z matematyki. Potrzebujecie takiej wiedzy, jak udowadniać, jak wykazywać pewne lematy twierdzenia, jeżeli podchodzicie do matury podstawowej, tym bardziej rozszerzonej, a jak jesteście na studiach i macie matematykę, analizę matematyczną albo algebrę, to już na 100% musicie znać ten typ zadań. W tej playliście rozwiążemy sobie zadania, w których będziemy mieć pewne założenia i jakąś tezę, którą chcemy wykazać. Ja pokażę Wam różne techniki udowadniania twierdzeń. Zaczynamy od takiego. Wykaż, że jeśli x i y są liczbami rzeczywistymi, takimi, że ich suma jest równa 6, to x kwadrat plus y kwadrat jest większe bądź równe od 18. Najpierw zrozummy, co tutaj jest założeniem, a co tutaj jest tezą. Czyli założenie to jest coś, co zakładamy, że jest. Zakładamy, że x i y są liczbami rzeczywistymi, takimi, że ich suma jest równa 6. To jest nasze założenie. Teza, czyli to, co chcemy udowodnić, to, że x kwadrat plus y kwadrat jest większe bądź równe od 6. I teraz pokażę Wam pierwszy sposób, czyli dowodzimy po kolei, czyli patrzymy, co to jest x plus y, czyli ja zaczynam tutaj dowód. Biorę x kwadrat plus y kwadrat i teraz czemu to jest równe? Skoro x plus y jest równe 6, to mogę wykazać, że y jest równe 6 minus x, tak? Czyli korzystam z założenia, że y jest równe 6 minus x. Co zrobiłam? No tutaj odjęłam x od lewej i od prawej strony. To teraz idę do mojego x kwadrat plus y kwadrat i w miejsce y zamiast y wstawiam 6 minus x. To mam teraz x kwadrat plus 6 minus x do potęgi drugiej. Równa się. Z czego tutaj skorzystamy? Skorzystamy ze wzoru skróconego mnożenia a minus b do potęgi drugiej. To jest a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Pamiętacie taki wzór skróconego mnożenia? Przyda nam się tutaj. Czyli x kwadrat przepisujemy plus i teraz w nawiasie mamy tak, 6 do kwadratu, czyli 36 minus 2 razy 6 razy x, czyli minus 12x plus x kwadrat. Jeżeli coś możemy dodać, to dodamy. Zobaczmy, że tutaj mamy x kwadrat i x kwadrat. To będzie co? 2x kwadrat minus 12x plus 36.
Teraz wyciągnijmy sobie dwójkę przed nawias. 2 i w nawiasie zostaje x kwadrat minus 6x plus 18. I na razie nie widzimy, żeby to było większe bądź równe od 18. To teraz znowu będziemy chcieli skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia właśnie a minus b do kwadratu. Tutaj gdybyśmy pomyśleli sobie, że mamy początek wzoru skróconego mnożenia, żeby było x minus coś do kwadratu, żeby w środku było 6x, to ja musiałam mieć tutaj 2 razy x razy coś. No to razy 3. To zobaczmy, gdybym chciała mieć tutaj w środku x minus 3 do kwadratu. To x minus 3 do kwadratu to jest x kwadrat minus 6x, czyli początek jest spoko, ale jest plus 3 do kwadratu, czyli 9. A ja mam plus 18. No to zobaczmy. Rozpiszmy ten środek, że to jest x kwadrat minus 6x plus 9, czyli tak jak chciałam mieć tutaj ze wzoru skróconego mnożenia. Dlaczego akurat ten wzór skróconego mnożenia wzięłam? Dlatego, że chciałam mieć tutaj odjąć 6x, a minus 6x wystąpił, gdybym miałam tutaj x odjąć 3. Czyli mam tutaj plus 9, no ale tu było plus 18, czyli jeszcze dodam 9. To, co jest tutaj, to jest x minus 3 do potęgi drugiej. Mamy zatem 2, w nawiasie jest x minus 3 do potęgi drugiej plus 9. Pomnóżmy sobie to razy 2, tak żeby pominąć ten pierwszy nawias, czyli będzie 2x minus 3 do kwadratu plus 18. I teraz zastanówmy się, co chcieliśmy wykazać. Zobaczcie, że ja tutaj tak naprawdę rozpisałam to, co miałam z lewej strony naszej nierówności. Tak? Wyszłam od lewej strony. I ja chcę pokazać, że to jest większe bądź równe od 18. Na razie napiszę to ze znakiem zapytania, bo nie wiem, czy tak jest. Popatrzmy, co tutaj dodaję. X minus 3, x to była liczba rzeczywista, czyli x minus 3 też jest liczbą rzeczywistą. Jak podniosę jakąś liczbę rzeczywistą do kwadratu, to będzie większe bądź równe od zera. I możemy to napisać, że mamy tutaj kwadrat liczby rzeczywistej, czyli kwadrat liczby rzeczywistej, czy możemy napisać liczba rzeczywista podniesiona do potęgi drugiej jest nieujemny. Czyli tak, to jest większe bądź równe od 0. Jeśli to pomnożę razy 2, to też będę miała coś większego bądź równego od zera, prawda? Bo jak mnożę dwie liczby, które są nieujemne, no to wynik też jest nieujemny. Czyli tu mam większe bądź równe od zera.
I dodam do tego 18, to zobaczcie, dodajmy do tego 18, czyli mam 2 x minus 3 do kwadratu plus 18 jest większe bądź równe od 18, czyli to, co chciałam policzyć. I teraz zapytacie się mnie, skąd ja wiedziałam, że tutaj trzeba skorzystać z takiego wzoru skróconego mnożenia? Bo początek to był, myślę, że taki do ogarnięcia, nie? Że skoro x plus y to jest 6, to wyznaczyłam sobie y, wstawiłam tutaj w miejsce y, zastosowałam wzór skróconego mnożenia, doszłam do czegoś takiego. I teraz dwójka jeszcze przed nawias to ok, ale skąd wiemy, że to trzeba rozłożyć tak? Ogólnie w tych zadaniach na dowodzenie bardzo często będziecie korzystać ze wzorów skróconego mnożenia. W łatwiejszej wersji korzystacie tak, że macie wzór skróconego mnożenia, macie to po prostu rozbić, żeby nie było nawiasów. Ale tu była trudniejsza rzecz, czyli mieliśmy coś i chcieliśmy to zwinąć we wzór skróconego mnożenia. W takiej super sytuacji to całe złożyłoby się we wzór skróconego mnożenia i byłby koniec dowodu. Ale tutaj mieliśmy trochę za dużo, bo mieliśmy nie 9, tylko 18. Początek nam się zwijał z dziewiątką, ta dziewiątka zostawiała. I teraz udowodniliśmy, że to jest większe bądź równe od 18, tylko bardzo ważny jest ten komentarz, który tutaj daliśmy. Na przykład, jeżeli Wy o tutaj napisalibyście większe bądź równe od 18, ale nie napisalibyście, dlaczego to jest większe bądź równe od 18, to możecie stracić punkt. Czyli takie komentarze, że mamy kwadrat liczby rzeczywistej, który jest nieujemny, czyli większy bądź równy od zera, musimy zapisać. Czy to zapiszemy liczbą, symbolami matematycznymi, czy zdaniem, to nie ma znaczenia, komentarz musi się pojawić. I teraz skąd ja wiedziałam, że trzeba to zrobić? Dlatego, że już przerobiłam setki takich dowodów, czyli jeśli Wy przerobicie setki podobnych dowodów, to już później będziecie wiedzieć, aha, to tutaj zastosujmy wzory skróconego mnożenia, aha, tutaj zastosujmy metodę dowodu nie wprost i tak dalej. No jedyny sposób na rozwiązywanie tych zadań, gdzie mamy wykaż udowodnij, to jest praktyka, czyli przećwiczenie różnych metod, różnych sposobów, jak możemy udowadniać twierdzenia, no i wtedy na maturze czy na egzaminie z analizy matematycznej zadanie na dowodzenie powinno pójść dobrze. No to zapraszam na kolejne odcinki z tej serii.